Siemaneczko, z tej strony Kapik. Dawno mnie nie było, ale jakieś tam nowe petardki są, więc jest odcinek. A więc co? Dzisiaj wam pokażę, co sobie kupiłem na odpuście za cenę plus minus siedemdziesiąt sześćdziesiąt złotych. A więc tak, zacznijmy od strony lewej. C cztery, rok dwa tysiące osiemnasty. Zaraz jak mi się tutaj gdzieś pokażę, to wam pokażę. O, jest dwa tysiące osiemnasty. dwadzieścia złotych. Lecimy dalej. Exploder cztery, czterdzieści złotych tym razem. Tak to się prezentuje. cztery i pół grama na jedną petardę. I kolejne J R zero pięć. Miałem je rok temu, również kupione na odpuście. Cena cztery złotych. W ogóle patrzcie to, co mi się udało dorwać dumbum pięć G. To zobaczyłem, to powiedziałem, że muszę to mieć. Nigdy z tego nie strzelałem. No i to się zmieni. Za jedną petardkę zapłaciłem trzy złote, kupiłem takich yy, cztery. W sensie jedną dostałem gratis, więc kupiłem trzy. No i tutaj Exploder cztery, kupiłem go pierwszego tak jakby. On też kosztował chyba trzy złote. To taki szybki odcinek był. Jeszcze sobie pójdziemy szybko na działkę walnąć takiego J R zero pięć. No i co? Widzimy się zaraz. Dobra, już jesteśmy na polu strzelania, można to tak nazwać. Co, mamy rakietkę, mamy zapalniczkę eksplozywną. Nie żartuję oczywiście. Otwieramy, palamy i uciekamy. O, w miarę głośna. Myślę, że ktoś na pewno stamtąd usłyszał to. I co, zostaw łapeczkę, subika tam na dole i siema. Jeszcze tak na szybko chciałbym dodać, że pirotechnikę odpalała osoba pełnoletnia. To jest tylko do YouTube'a skierowane i co, siema.